Generalnie, no jak obserwujemy, no to w pierwszej połowie jest lepiej, w drugiej połowie jest gorzej. Powiem tak, że potwierdza się to, o czym mówiłem, że potrzebny by nam był jeszcze środkowy obrońca, żeby wzmóc rywalizację na tej pozycji, żeby niejako zapewnić tutaj taką większą stabilność w grze defensywnej. Mecz sparingowy jest meczem sparingowym, ligowy jest meczem ligowym i zawsze musimy mieć tego świadomość. Natomiast tak jest, no, ustawiamy tak, żeby już próbujemy ustawiać tak, żeby ten właściwy skład pograł razem i ci, którzy mogą wchodzić, też pograli razem. Jeszcze mecz zagramy jeden mecz na dwa składy, a następny już będziemy musieli się koncentrować na tej 11 i tam po 60 minutach może 15, 16, znaczy do 15, 16 dogonić następnych i tak będziemy już, no już tak się to robi, tak będziemy się na tym koncentrować. No.
Dzisiaj w drugiej połowie nowa twarz, Fabian Fałowski, były zawodnik m.in. Limanowej i Limanowa. Jak oceni pan jego występ, bo brakowało mu chyba sytuacji, które stwarzaliby jego koledzy.
Dobrze, pozytywnie. Pozytywnie poziom Kuby Wróbla, który dzisiaj też tutaj dosyć ciekawy się w paru sytuacjach zaprezentował.
Czyli Fabian dostanie szansę w kolejnych meczach?
No, jeżeli tylko by chciał tu do nas przyjść i byłaby taka możliwość, to ja myślę, że byłby dla nas wzmocnieniem. Nie tylko uzupełnieniem, ale byłby dla nas wzmocnieniem.
Wynik nie jest najważniejszy, tym bardziej, że chyba obydwie drużyny są w takim ciężkim treningu, bo Unia, to co wiem, jest na zgrupowaniu dwa razy dziennie trening, my też staramy się ciężej pracować i są te chłopcy jakby przyduszeni. Mecze kontrolne, tak podobnie jak i ten Unii, traktujemy jako przerywnik w tym ciężkim okresie przygotowawczym. Pierwsza połowa na pewno Unia grała w lepszym składzie, to było widać i prowadzili 2-0. Myśmy znów, ja miałem satysfakcję z tego, że była jakaś tam dyscyplina taktyczna, myśmy stworzyli kilka sytuacji niewykorzystanych. W drugiej połowie na pewno Unia grała w słabszym zestawieniu i to też było widać. Myśmy wykorzystali te sytuacje, które mieliśmy. Skończyło się na 2-2. Zawsze fajnie się gra z drużyną Unii, jest to drużyna zawsze w dobrym szkoleniu piłkarskim, technicznym. Można się wiele nauczyć w takich grach szkolnych. My znów dysponujemy składem bardzo młodym, to jest wszystko chłopcy w wieku albo juniora, albo młodzieżowym wieku. Też wiele doświadczeń zbierają i takie sparingi są na pewno pożyteczne i szkoleniowe.
Widać, że jest fajny materiał do tego, żeby tutaj coś stworzyć na Unii, z czego się bardzo cieszę. Moim zdaniem jest bardzo fajna grupa perspektywiczna, bo jest dużo młodych zawodników, którzy mogą grać na dobrym poziomie. I też się cieszę, że akurat objął tą drużynę Tomek, z którym miałem przyjemność grania tutaj w drugiej lidze w naszym klubie. Życzę im z całego serca, żeby przynajmniej w tym sezonie pierwszym się utrzymali i żeby się ludzie znaleźli, żeby wspomogli, bo z tego, co słyszę, jest troszeczkę problemów organizacyjnych, żeby się ktoś znalazł i naprawdę wsparł tą drużynę, bo warto. I miasto, klub na pewno zasługuje nie na to, żeby grali w drugiej lidze, ale przynajmniej na zapleczu Ekstraklasy.